Witam Państwa w cotygodniowym felietonie Głos Polski. Proszę Państwa, mija jedenaście miesięcy od straszliwej tragedii smoleńskiej. Za chwilę będziemy obchodzili rocznicę tej wielkiej narodowej katastrofy. Tymczasem zamiast wiedzieć więcej o tym, co się wydarzyło, wrażenie powstaje takie, jakbyśmy wiedzieli coraz mniej, jakby był coraz większy chaos, jakby rządzący w coraz mniejszym stopniu chcieli, byli gotowi ujawnić chociażby źdźbło prawdy na ten temat. Jakby dużo więcej czasu poświęcali na to, żeby sformułować tezy kłamliwe, niż na to, żeby odbudować prawdę i pokazać narodowi całą prawdę. Dlaczego tak się dzieje? No nie ma wątpliwości, że u źródeł tego jest interes rosyjski. Nie ma wątpliwości, że państwo rosyjskie, a dokładniej administracja pana premiera Putina zaangażowała się od samego początku w niesłychaną operację kamuflażu, dezinformacji, fałszu, kłamstwa, presji politycznej, byleby tylko prawda nie wyszła na wierzch. Ale trzeba sobie też jasno powiedzieć, że ta cała operacja putinowska nie mogłaby być skuteczna, gdyby nie przyzwolenie, akceptacja, gotowość współdziałania w kłamstwie i fałszu, w obłudzie i zakłamaniu, w dezinformacji własnego narodu ekipy rządzącej, pana Tuska i jego kolegów. Kulisy części przynajmniej tej operacji, kulisy tych działań, a dokładniej zaniechań ze strony rządu pana Tuska, czy część tych kulisów ujawnia w ubiegły wtorek znakomity artykuł w naszym dzienniku. Podejmuje on problem podstaw prawnych, które legły u źródeł wyjaśniania tej katastrofy. Omawia protokół pierwszego posiedzenia Państwowej Komisji Rosyjskiej, Państwowej Komisji mającej wyjaśnić tą, tę katastrofę i omawia, przywołuje stanowisko przedstawicieli Polski. Pamiętajmy, chodzi o komisję do zbadania tej katastrofy, na czele której od razu, tego samego dnia, dziesiątego kwietnia, stanął sam premier Putin. Komisję, w której skład weszli wicepremierzy, ministrowie, pani Tatiana Anodina z Międzypaństwowego Komitetu Lotniczego, sama elita władzy rosyjskiej. To był organ państwowy, który w istocie wówczas reprezentował całe państwo rosyjskie, pokazując, jak ważna, jak kluczową sprawą dla Rosji była sprawa śledztwa, postępowania w sprawie tragedii smoleńskiej. Ale na tym posiedzeniu ze strony polskiej nie było pana premiera Tuska.
Na tym posiedzeniu strony polskiej nie było ministra Klicha. Na tym posiedzeniu ze strony polskiej nie było pana ministra Grabarczyka. Nie było nikogo z ludzi rzeczywiście odpowiadających za stan państwa polskiego. Na tym posiedzeniu była pani minister Kopacz, a telewizyjnie, poprzez łącza telewizyjne wziął w nich udział również pan Parulski, prokurator wojskowy Naczelnej Prokuratury Wojskowej, i pan Edmund Klich, którego status wtedy, trzynastego kwietnia, kiedy to się odbywało, był tak naprawdę żaden. Nie pełnił on żadnych formalnych funkcji, nie był do niczego upełnomocniony, nie miał żadnych uprawnień. Tak, nie miał żadnych uprawnień. Ale już dziesiątego kwietnia o godzinie jedenastej przed południem został wybrany przez stronę rosyjską po to, żeby reprezentować interesy formalnie polskie. Faktycznie tu musimy zawiesić znak zapytania. I rzeczywiście pan Edmund Klich powoli, powoli, ale niesłychanie skutecznie, z niesłychanym uporem i skutecznością został polskim akredytowanym. piętnastego kwietnia uzyskał nominację na w istocie przewodniczącego, szefa, pełnomocnika Rzeczpospolitej Polskiej przy stronie rosyjskiej. Zanim jednak do tego doszło, współdziałał w tym, by Polska zgodziła się, by rząd polski zgodził się na przyjęcie konwencji chicagowskiej, a dokładniej załącznika trzynastego do tej konwencji. To jest podkreślone w materiale, który tutaj przypominam i słusznie jest podkreślone. Swego czasu zwracaliśmy na to uwagę z ramienia zespołu do zbadania tragedii smoleńskiej, a ostatnio podejmowaliśmy tę sprawę w Sejmie, pytając pana premiera, jaka była jego rola w akceptacji tego załącznika trzynastego. Okazuje się bowiem, i wynika to niedwuznacznie z protokołu przywoływanego przez nasz dziennik, że tak naprawdę podstawą prawną wcale nie był załącznik do, do konwencji chicagowskiej. To była jedynie mapa drogowa. To był jedynie pewien sposób postępowania. To była pewnego rodzaju, przepraszam za sformułowanie, ściągawka. W istocie prawdziwą podstawą prawną, prawdziwą podstawą prawną było zarządzenie pana premiera Władimira Putina, premiera Federacji Rosyjskiej, który dnia trzynastego kwietnia podjął decyzję, że to właśnie według sposobu opisanego, postępowania opisanego w załączniku trzynastym będzie badana tragedia smoleńska. A jak wynika z tego protokołu i jak wynika z oświadczenia wiceministra Sprawiedliwości, który w imieniu premiera Rzeczypospolitej tydzień temu odpowiadał mi na to pytanie w Sejmie, rzeczywistą podstawą prawną, proszę państwa, badania tej tragedii było zarządzenie premiera Rosji. Przez ponad pół roku zarówno urzędy polskie, jak i wszystkie czynności, które były wykonywane w związku z tym, z tą sprawą, Były podejmowane w oparciu o zarządzenie premiera Federacji Rosyjskiej. Nie było żadnego aktu prawnego ze strony polskiej. Była zgoda, apro- milcząca aprobata, przyjęcie do wiadomości dyktatu rosyjskiego w postaci rosyjskiego zarządzenia. To właśnie dlatego, że to załącznik trzynasty do konwencji chicagowskiej nie jest podstawą prawną. To właśnie dlatego żaden organ międzynarodowy nie chce się tej sprawy dotknąć. Nie chce orzekać o tym, czy Rosjanie mieli prawo postępować, jak postępowali, czy nie mieli prawa tak postępować. Bo oczywiście mieli prawo tak postępować, bowiem przez ponad pół roku wszyscy działaliśmy, czy też wszystkie organa także państwa polskiego działały według zarządzenia pana premiera Putina. Warto, żebyśmy sobie to wszystko wszyscy uświadomili bardzo dokładnie. Bardzo dokładnie. W najważniejszej dla państwa polskiego sprawie. W sprawie dotyczącej śmierci całej polskiej elity. Działaliśmy, organy państwa polskiego działały według wytycznych, żądań, rozporządzeń i decyzji państwa rosyjskiego. Tak nawet nie było w czasach komunizmu. Tak nawet nie było w czasach okupacji komunistycznej, dlatego, bo wtedy oni się starali, by równolegle tworzyć analogiczne rozporządzenia wydaje, wydawane już przez tutejsze marionetkowe władze, ale mające przynajmniej sankcję formalno-prawną urzędów tutaj urzędujących w Polsce. Tym razem panu Tuskowi wystarczał rozkaz Putina. Wystarczyło zarządzenie pana Putina. Jaka geneza, takie skutki. Jaki początek, taki koniec. Nie dziwmy się więc, że od tego czasu zarówno on, jak i ludzie działający z jego polecenia robią wszystko, by naśladować działania pana Putina i zarządzenia, które stoi u źródeł tego badania ze strony rosyjskiej. Dlatego jest tyle fałszu, kłamstwa i obłudy. Dlatego te organa nie chcą dojść do prawdy. Dlatego robi się wszystko, żeby dominowało w tym mgła smoleńska. Czy jest możliwa alternatywa? Tak, jest możliwa. Ja nie twierdzę, że my jesteśmy w stanie wszystko wyjaśnić. Ja nie twierdzę, że jesteśmy już dzisiaj na progu powołania Komisji Międzynarodowej. Ale zrekonstruowaliśmy już trzy czwarte tego samolotu. Tak, ze zdjęć, biorąc kawałek po kawałku, zdjęcie po zdjęciu, klatka po klatce. I nanosiliśmy je na model tego samolotu. Wydaje się, że wiemy już naprawdę bardzo wiele. I niedługo, przed rocznicą, będziemy to mogli Państwu przedstawić. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.